W Holandii konta firmowe nie dla prostytutek. Holandia, banki odmawiają prostytutkom zakładania kont firmowych. Holenderskie banki odmawiają prostytutkom zakładania kont firmowych, gdyż obawiają się m.in. prania pieniędzy. Instytucje finansowe nie chcą im także udzielać kredytów hipotecznych. W Holandii prostytucja jest zalegalizowana. Niderlandzkie banki traktują prostytucję jako branżę o wysokim ryzyku, wynika z badań Platformy Dziennikarstwa Śledczego Pointer. Spośród 14 banków, które oferują konto firmowe w Holandii, jedynie internetowy bank Knab zajmuje się obsługą sektora lekkich obyczajów i to tylko pod pewnymi warunkami. Pracownik seksualny musi być samozatrudniony, mieć co najmniej 21 lat i posiadać paszport Unia Europejska lub pozwolenie na pobyt. Powody odmów ze strony pozostałych banków są różne. W branży seksualnej istnieje zwiększone ryzyko wykorzystywania seksualnego, uważa ASN Bank. Natomiast największe banki, Rabobank, ING i ABN AMRO, powołują się na ustawę o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Według Centrum Informacji o Prostytucji w Amsterdamie prostytutki mają także problemy z uzyskaniem kredytów hipotecznych oraz ubezpieczeń.